Po czym w ogóle poznać, że but to jest barefoot? Po pierwsze, ma dużo miejsca na palce, na tyle, że palce mogą swobodnie pracować. Dlaczego to jest takie ważne? Jeżeli mamy unieruchomione palce w normalnych, zwyczajnych butach, że mamy je ściśnięte. I jakie to może za sobą nieść konsekwencje? Po pierwsze, problemy z utrzymaniem równowagi. Cała stabilizacja zaczyna się od stóp, od tego, co robimy w stopach, ale też co robimy palcami u stóp. Nie wiem, czy zauważyłeś, zauważyłaś, że jak tracimy równowagę, to często zaciskamy palce u stóp. I to jest taki paradoks, bo im bardziej zaciskamy palce u stóp, tym mniej mamy naturalnej stabilizacji. Tym po prostu utrzymujemy równowagę przez usztywnienie się, a nie poprzez zaangażowanie mięśni stabilizacyjnych, które i tak mają problem w tym, żeby się angażować na co dzień, no bo dużo siedzimy, garbimy się. Niestety i tak już mają utrudnione życie, a jeszcze jeżeli spinamy palce u stóp i je unieruchamiamy, to już w ogóle mają problem z tym, żeby się aktywować. Więc potem nie ma co się dziwić, że nasz kręgosłup płacze dyskomfortem czy bólem.